Cześć! Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom najbardziej wymagających klientów, którzy w swoim domu oczekują unikatowych rozwiązań, wprowadziliśmy możliwość nabycia personalizowanego kominka tworzonego pod specjalne zamówienie klienta. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować jeden z gotowych projektów, który wykonaliśmy zgodnie z życzeniem jednego z naszych klientów. Modyfikacji poddany został kominek narożny Milano Cabrera z wkładem dwudziestocalowym oraz efektem płomienia Optiflame. Zobaczcie, jak wygląda obudowa ze zmienionym wkładem Engine oraz efektem płomienia OptiMyst. Klasyczny kominek narożny Milano Cabrera firmy Dimplex z efektem płomienia OptiMyst. Obudowa w tonacji drewna orzechowego z delikatnymi żłobieniami nadaje niezwykłej oryginalności. Za niezwykły realizm działania kominka odpowiada wkład kominkowy Engine pięćdziesiąt sześć czterysta z trójwymiarowym efektem płomienia OptiMyst. Przy pomocy panelu sterowania ustawimy poszczególne funkcje. Zmniejszymy lub zwiększymy efekt płomienia. Wyregulujemy temperaturę grzania z dwustopniową regulacją mocy z całkowitym jej wyłączeniem. Składając zamówienie w naszym sklepie, masz możliwość wyboru transportu firmowego Emultimax, który umożliwia wniesienie oraz uruchomienie urządzenia. Więcej informacji znajduje się w linku powyżej oraz w opisie pod filmem. Jeżeli chcecie stworzyć kominek swoich marzeń, zapraszamy do kontaktu mailowego pod adresem projekty małpa emultimax kropka p l. Tam nasi projektanci z chęcią pomogą Wam w realizacji nietypowych projektów. Dużo ważnych informacji znajdziecie również w artykule na naszym blogu.